Witam ponownie. Dziś jest 11 stycznia 2025 roku. Po tygodniu ponownie kontaktujemy się z osobą biorącą udział w moim badaniu dotyczącym ograniczenia korzystania z telefonu. Mamy na celu podsumowanie doświadczeń i wniosków rozmówczyni. Na początek chciałabym zapytać, jak się czujesz po tygodniu ograniczeń? Czy było to trudniejsze czy łatwiejsze, niż się spodziewałaś?
Czuję się dosyć dziwnie, ponieważ w każdej wolnej chwili, kiedy się nudziłam albo nie wiedziałam, co ze sobą zrobić, to po prostu chwytałam po telefon. No i teraz trzeba było to zmienić. Ale mimo wszystko myślałam, że będzie to trudniejsze, niż faktycznie okazało się być.
A powiedz mi, jak wyglądały Twoje początki? Co było najtrudniejsze w pierwszych dniach?
Na początku byłam dosyć zagubiona, bo w zasadzie nie miałam żadnych zainteresowań i nie wiedziałam, co mogę zrobić ze sobą w wolnym czasie. No i to też chyba było najtrudniejsze w pierwszych dniach, że musiałam wymyśleć sobie jakieś zajęcia.
Mhm. A czy zauważyłaś jakieś zmiany w swojej codzienności, kiedy mniej korzystałaś z telefonu?
Jasne, że zauważyłam, bo pierwsze, co nasuwa mi się na myśl, to to, że kładłam się spać z telefonem i to to, że nie kładłam się spać z telefonem i nie oglądałam do snu rolek z Instagrama. Przez co zaczęłam też czytać książki, no i to zdecydowanie wpłynęło na komfort mojego snu.
Mhm, super. A powiedz mi, czy miałaś takie momenty, w których chciałaś sięgnąć po telefon i jak sobie z tym radziłaś?
Zdecydowanie miałam takie momenty, bo generalnie Instagram służył mi do dzielenia się swoim życiem ze znajomymi, więc kiedy działo się coś fajnego czy śmiesznego, to moją pierwszą myślą było to, żeby sięgnąć po ten telefon. No, a jak sobie z tym radziłam? No to po prostu moja silna wola nie pozwoliła mi sięgnąć po telefon.
Mhm, super. Powiedz mi, jak myślisz, czy to doświadczenie zmieni coś w Twoim podejściu do korzystania z telefonu na dłuższą metę?
Myślę, że tak, bo przede wszystkim, tak jak już wspomniałam w poprzednim pytaniu, to nie będę kładła się już z telefonem do snu, aby właśnie lepiej się wysypiać.
Mhm. Bardzo się cieszę w takim razie i dziękuję Tobie za wywiad.
Dzięki.